Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, to jest Heroes 5 Arena 4, moim przeciwnikiem jest Dragon Senpai, a ja chciałbym wreszcie coś wygrać, więc fajnie by było, żeby się udało, ale może się nie udać znowu. <laughs> Tak. No. Kurde, szczerze mówiąc, nie wiem, kiedy już nawet wlatuje ten odcinek, bo w przeciągu ostatnich dni gram mnóstwo czasu w Heroesy. Niestety większość rzeczy przegrywam i to jest przykre. Gdzie jest moja szmatka pod biurko? Halo? Coś mi się stało. O nie. Ojejku. No dobra. Ale co my tu mamy? <clears throat> Orb Necro. Sylwan w Inferno. Sylwan w Necro. Loch w Orka. Tego nie chcę. To prawa ścieżka mi leży. Na tej lewej... Tak, średnio. To bym usunął. To mogę zagrać. Tu mogę wszystko zagrać. Jest mi to obojętne, tak w zasadzie. A tak czułem, że Loch wyleci. <clears throat> Aczkolwiek po raz pierwszy od dłuższego czasu chyba nie gram na zielonej stronie, nie? Może to był powód moich przegranych. Co wyleci? Ja obstałem, że to. Albo to. W sensie jedno z tych będzie chciał wyrzucić, nie? Tutaj fajnie by było zagrać światło. Tu w zasadzie... No rozbicie światła pod samą wichurkę brzmi spoko, ale bardziej rozbicie destra, nie? To brzmi spoko, to możemy usunąć. Znaczy rozbicie destra, rozbicie mroku chciałem powiedzieć, nie? <clears throat> Okej. I gramy Anwen na Arantira. Arantir to jest herek, który daje swojego awatara. Czyli można mieć dodatkową jednostkę na polu bitwy, ale jeśli ją zabijemy, to niestety, ale tracimy wszystkie punkty many. Panie przeciwniku. Panie przeciwniku, turkę poproszę. Gdzie jest moja... No gdzie jest ta szmata, ty? W sensie... Kurde. Ha, no przeciwnik się chyba zapomniał, kurde. No dobra. <clears throat> Nieważne. Pod podkładką? Nie wiem, pod dupą? Może pod dupą mam, dobra. O, aha, dobra, zapomniałem, że nie można tutaj wsadem. Wszystkie istoty Sylwan pod dowództwem bohatera zadają ulubionemu przeciwnikowi o 25% większe obrażenia. Okej. A Arantir, tak jak mówiłem... <clears throat> Tak, zbalansowany awatar. Spoko. Jakie światło mamy? Boska przyspieszenie. Kurde, nie ma prawki. Szkoda. Jest wskrzeszenie. Też szkoda. Destro też takie średnie. No ale dobra, jest przyspieszenie. Boska siła, moglibyśmy zagrać. Nie leży mi to bez prawki, szczerze mówiąc. Buty z odpornością na slowa są fajne.
Tyle. O! To jest ciekawe. Tylko z obniżonym szczęściem, ale... A tak siła czarów, tylko że... Aha, poza tym gówno troszkę. Ciekawe. Topór, odporność na magię, atak. Pierścień odwołania. <clears throat> I siła czarów wiedza z odpornością na oślepienie, czyli troszeczkę debuff na mrok. Szczerze mówiąc, najbardziej mi by odpowiadał odporność na szał, ale tu jest jak gdyby rozbicie go troszeczkę mroku, plus odporność na magię, plus 6 ataku. Brzmi to dobrze, to też brzmi dobrze przez ten wolumin magii światła, ale poza tym jest trochę kiepawe. No dobra. O, nie ma tutaj w ogóle tego, timera. Mhm. No, ale postarajmy się zrobić to jak najszybciej. Teraz tylko zobaczmy tak. Na tym naszym rangerku. No fajna by była ta wichurka. Tam jest boska siła. Możemy wziąć ulepszoną manę w zasadzie. Aha, to wymaga impregnowanej strzały. To w zasadzie może nie, koniecznie. To bym wziął. Co ja bym chciał? Jeszcze? To chyba chętnie bym chciał. To chyba chętnie bym chciał. Dowodzenie fajnie by było mieć, ale czy dostanę, to nie wiem. Więc jedyne, czego by mi tutaj... Aha, wymagany jest ten deszcz strzałów, co? No, aura szybkości by była git, nie? Ogólnie, 23 punkty. I możemy to zagrać. Szczerze mówiąc. No tak, no kurwa, granie... No i właśnie. Granie świat... No ale mamy wskrzeszenie i jest ta teleportacja jeszcze, nie? Pytanie, czy to światło mi aż tak odda, żeby było sens je grać. A mamy chociażby kulkę w gildii? Nie tak. Ja wiem, że wy nie widzicie. <clears throat> Nie, mamy krąg zimy. No co za gówno. Nie mamy wskrzeszenie i mielibyśmy mass haste'a, nie? Do rzucania. I tyle z tej magii światła, nie? Dlatego się zastanawiam, czy to ma sens. <clears throat> No, taczka też by była ciężka. Ewentualnie na przykład właśnie jeden taki dodatkowy smoczek, nie? Albo chociażby łucznictwo. Taktyka ewentualnie nawet. O, żeby jelonek sobie wjechał, nie? Chociaż kurczę, ta wichurka jest... Ma duże value. Trzy jednostki są u niego mega osłabione wtedy, nie?
No i teraz w ogóle Herek nic nie robi, nie? <clears throat> Bo jak ja mam aurę, a jakbym nie wziął aury, tylko pójście pod boskie przewodnictwo. Jak to wygląda na jednostkach, ich prędkość? Ty masz 7. Jakbym miał taktykę i aurę, no to biorę ciebie, bo masz lepszą inicjatywę, nie? Ty wymagasz dwóch. Ty wymagasz jednego tak naprawdę. Czyli potencjalnie wystarczyłoby mi nawet nie brać tej taktyki. Aha, albo właśnie, wziąć taktykę i boskie przewodnictwo. No kara boska też jest fajna, nie? Tylko już wchodzimy w drugie tempo. Niestety. A dlatego ja bym chyba nie brał kary boskiej, tylko bym wolał taktykę mieć. No, 22 punkty. Czy to jest realne? Spróbujmy, co? No nie podoba mi się to. No ta wichurka by była mega mocna, tylko że... Kurde. Nie pozbywać się defa. Ten bezbłędny strzał by oddał. Dowodzenie. <clears throat> Ta magia światła. Powiedz mi jeszcze... A tak. Powiedz mi jeszcze taką rzecz. Bo jak pójdziemy tu... No mamy 6 ataku. No właśnie. Trzeba by iść pod artefakty. I nie ma z czego tego levela złoić, nie? Tak się zastanawiam, czy na przykład może olać szczęście elfów i zagrać tą wichurę i to wskrzeszenie mieć. Bo tu jest troszeczkę spell powera, troszeczkę wiedzy. Już jakiś lekki backup by był. A chuj, gramy wjazd. Dobra, ja się nie będę zastanawiał. <clears throat> Obrona, no obrona też fajna. Deszcz strzałów. Właśnie ewentualnie zrezygnować z gniewu natury i eksperckiego ataku, żeby móc pójść pod deszcz strzał. Żeby móc sobie pójść pod Czekajcie. Ja się zgubiłem. Pomysłowość tak, chcemy. Dowództwo chcemy. 2 ataku. 5, 3, 5. No i właśnie. Będzie totalnie skapciały bolid. Chociaż na razie wszystko idzie, co bym chciał, nie? Taktyka. Boskie. Lepszy mściciel. Eksperckie szczęście. Szczęście elfów. Ekspercki mściciel. 5-5. Okej, jest wszystko, co bym chciał. Dobra, no. <clears throat> Niech tak będzie. Nie podoba mi się to, no. No ewentualnie, kurwa, no trzeba było grać to. Szczerze mówiąc. Przy tych statach. Trochę wiedzy w ogóle jest 2 razy ta wola Urgasza, nie? Ale tu siła czarów była. Trzeba było grać to. Szczerze mówiąc. Zamiast dowodzenia zagrać sobie światło. Miałem przecież wolumin magii światła. Gdzie miałbym regenkę, prawkę, wytrzymkę. Wszystko bym miał. No. A tu mam 3 hełmy. Nie, 2 hełmy mamy. Mhm. No pierwszy ma atak obrona, no tak szczerze mówiąc... Nie podoba mi się to. W sensie... Znaczy, kurczę, no mamy też to odwołanie, tak? Jak gdyby troszeczkę tam go karcimy, jeśli by pod to poszedł. Ale nie podoba mi się. Uniżenie szczęścia, potęga smoka. Mogę wziąć potęgę smoka. I to jest tyle, co mógłbym wziąć. Ewentualnie jeszcze to. Aha, 50 golda mi brakuje. Jakie gówno. Mhm. Czy ten hełm mi się do niczego nie przyda, więc szczerze mówiąc mogę go sprzedać.
Bezproblemowo. I sobie wziąć tą sakwę. No. Zawsze to jeden moral, jeden szczęścia, 4-4 w tych statach to jest akurat spoko, tak? No dobra, to ja sobie poczekam. No dobra, mamy to wreszcie. 14 ataku. Kurde no. 14 ataku to nie jest mało, nie? Kocie, odejdź od tego piwa. Gdzie? Tu. No. O, duszki czy zombie? Może duszki, tak? Bo zombie zanim się ruszy, to wiecie. Dobra, weźmy, co my chcemy grać? No bierzemy ją. Patrząc, że mam taktykę, mógłbym zagrać jego. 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 I chyba wolę jego. A nie tego konia wziąłem. W ogóle się zastanawiam, jak nie masz miejsca. No miałeś zmienić tego konia, chłopie. Nie chcemy Irokeza. W ogóle się zastanawiam nad tym, czy ty masz coś. Jednostka atakuje równocześnie przeciwników z rozmiarem na 8 normalne obrażenia, wszystkie pozostałe połowę. Okej. Masz połowę obrażeń. Dla innych, nie? Kurwa, głupio to zrobiłem. Strasznie głupi bolid. No dobra, no może przeciwnik... Nie wiem, jeśli gra pod jakiś szał... Aha, nie omówiłem buildu. Dobra, moi drodzy, omówienie buildu. Anwen poziomu 16. 14 ataku, 7 obrony, 8 siły czarów, 10 wiedzy. 4 morale, 4 szczęście. Takie oto zestaw artefaktów. Ekspercki mściciel, dowodzenie, lepszy atak, szczęście, deszcz strzałów. Szczęście elfa, boskie przewodnictwo, szałek z taktyczką. Czyli po prostu wjeżdżamy w niego, a jeszcze se zerknę na te jednostki jego. Obniża nam moral. Ogólnie on nam obniża moral. Znaczy, obniża nam na smoku, plus bierze banshitę taką tą, co więcej bije właśnie w takich, co mają mniej morala, tak? 8, 8, 13, 13. Dobrze. To jest kurwa dobrze. Teraz tak, pytanie, jak tu się rozstawić.
Ty i tak wchodzisz w drugie tempo. Więc w zasadzie możesz stanąć tak. Ty możesz stanąć tak i pisnąć sobie tutaj w 3 w 2, 3 cele. 2, nie, czekaj, tu będziesz... Tu ustawi lisza. Mhm. Możecie tak stać w zasadzie. Okej. 3 do 5. Okej. Czekaj, jak... Aha. A ty tylko na smoka masz hita. No dobra, wklepuj się tam. Nie ma na co czekać. Wklepuj się tam. Oj, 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 oj. Wjeżdżaj w niego. 4. Za 9. Dużo oddał. Co on gra? Atak, obrona. Dokładnie. Atak, obrona. I pewnie mrok. To bolesne. To jest bolesne bardzo. Ale nie szkodzi. Tu wchodzi krąg. Chyba że go zmieni. Chociaż tu... No i... No dobra, to był błąd. 3. 10, 12. Ty sobie wchodzisz w niego, dobra. 3, 4. Dawaj krąg zimy. 4, ok. Dawaj tak. Chodzi o to, żeby on miał mega słabe wskrzeszenie, nie? No. <clears throat> No bolesne, bolesne, nie powiem. No zobaczymy, w kogo wejdzie drzewiec. Ty sobie hitniesz tutaj. Okej, no to było do przewidzenia.
Skowyt Banshee, to też jest nieprzyjemne. I teraz jakie macie morale? 0 morala, okej. Boskie przewodnictwo generalnie trzeba użyć. Tylko pytanie na kim? Na łuku chyba. Na łuku kurskim. Okej, spoko. Dobrze zrobiłeś dla mnie, kolego. No teraz tu mam hita w dwa cele. Smokiem. Drzewiec. Musisz wlecieć w któregoś z nich. Raz, dwa. Okej. Jeden, dwa. Ty w ogóle nie dolatujesz. To strzelaj w niego. Bardzo dobrze. Trzech, spoko. Tu wchodzi double hit. I tu wchodzi hit od niego. Więc ja bym się chyba sfokusował na nim. Okej. Ciepaj. Jeden, spoko. A możesz z tej pozycji? Możesz z tej pozycji. Bardzo ładnie, ze szczęściem. Dobrze. <clears throat> No, to mamy to, kurde. No to git. Ten łucznik zaraz mu znowu pyrgnie tak, że go wykręci z kapci, nie? Także spoko. Okej. Pierścień odwołania też oddał. No strzelaj w niego, bo to nie ma sensu nic innego. Przyspieszymy sobie enciaka. W sumie pójście na środek i napięcie na przykład gniewu natury plus... Oj, no to boli. To nas boli.
No jest... Aha, bo ty bijesz bez kontrataku, dobra. Mhm. Jeden, tak uderzysz, ale kręgiem zimy pyrgniesz w ten sposób. Spoko bardzo. <clears throat> Smok tu ma fajny hit. Mhm. Możemy przyspieszyć ciebie, żebyś ty szybciej zabił tego. Bardzo ładnie. Jeden. No, pyrgaj. No. To jest mocarz. Już nie ma co ratować, tak szczerze mówiąc. Mimo że on też jakiś tam damage mi robi, nie? Bo tego to mi strzeli mocno, nie? Co ty wskrzesisz? No, wskrzesisz Bansheetę, okej. Dobrze, no podejdź sobie tutaj. Żeby on nie strzelił, bo on mimo wszystko może trochę zadać damage'a. Mhm. Czekaj. Aha, on ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, co? Sześć, nie, aha, okej. Czyli on tutaj może sobie podjechać. Ale jeśli ja stanę tutaj, to on nie może nic zrobić. Dla druida, nie? A on ma unik, mimo wszystko, to boli. Ale stoi mi cały end i duża część smoka. Także ty zaraz wchodzisz i bijesz. Strzel w niego. Kogo wskrzesisz?
Okej. Zrób tak. To akurat niedobre. <clears throat> No. Ale to dziwne, że nie poszedł tak do końca w to przywołanie. Jeden. Dwóch. Trzech pyrgniesz. Dobra, pizgnij tak. Pizgnij tak. Bardzo ładnie. Dobra, boskie przewodnictwo na niego. Ale ile mu to zwiększa? O połowę, nie? No właśnie, o połowę. Dziękuję bardzo! Wreszcie wygrana! Matko Bosko! Ile to się musiałem naczekać. Korona z Szaryszusa. Chłop nabrał tych artefaktów. Myślałem, że laska Sarisusa też jest grana, ale no, wjazd był fajny, nie? To trzeba przyznać. Tu trzeba przyznać. Jeszcze moglibyśmy się tak zboostować jego artefaktami. Z takim elfem to już w ogóle koniec by był. Ale dobra, moi drodzy, dzięki bardzo za obejrzenie. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. A co tutaj jest? Genesis Hero... Uuu, ale ładnie tutaj. I tutaj krasnoludki walczą. No dobra, krasnoludki, sierotki Marysi. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!